Witam was wszystkich w nowym odcinku Margonem. E, dzisiaj wam pokażemy, jak zabić e, na przykład jakiegoś tam grupowych. Może nas zabić, ale to nic. Dalej tam pójdziemy. E, ten, no to idziemy tam. Możemy iść tam.
Pozwolenie, okej.
Dobrze, idziemy tam. Zobaczymy, czy nam... Teraz my się teleportujemy do świata, na przykład, no, e, do jakiego świata może, no, do tego, o. No i się przeteleportowaliśmy do Tornek. I teraz możemy dalej walczyć. Zabijmy tego ludka. Pa, pa, para, pa, pa. Dobrze, idziemy tam dalej. O, jakaś roślina w bazie.
W bazie kotki.
No dobra, no to idziemy dalej. A my mamy tutaj level dwudziesty trzeci. A to jest mak. O, zabijemy sobie tego węża.
Jak ono może zabić tego węża, jaki ma level ten boss?
No i takie coś my dostali właśnie. Ja już kończę. A życzenia wszystkim, papa. Pa.